Rozdział pierwszy. Wycieczka marzeń. Krzyś od samego rana nie mógł usiedzieć w miejscu. Skakał po pokoju, sprawdzając, czy na pewno spakował wszystko, co niezbędne na wycieczkę. Kanapki są. Woda jest. Notes detektywa obowiązkowo. Mamo, czy myślisz, że pozwolą nam jeść czekoladę prosto z taśmy? Zapytał, wkładając buty. Obawiam się, że nie bardzo. Mama uśmiechnęła się, widząc jego podekscytowanie. Ale na pewno dostaniecie jakieś próbki. Próbki to za mało. Krzyś wyprostował się dumnie. Ja planuję przeżyć na samej czekoladzie. Kilka minut później był już przed szkołą, gdzie czekali na niego jego przyjaciele Pola, Kacper, Iga, Mikołaj i Wiktor. Witajcie, moi współczekoladożercy, powiedział, witając ich dramatycznym ukłonem. Człowieku, ty naprawdę jesteś za bardzo podekscytowany. Kacper spojrzał na niego sceptycznie. Nie przesadzaj, obruszył się Krzyś. To największy dzień w historii naszego życia. Mikołaj przytaknął. Zgadza się, bo oto nadszedł moment, w którym spełnimy największe marzenie ludzkości. Jakie? Zapytała Pola, unosząc brew. Mikołaj uśmiechnął się szeroko. Zjeść tyle czekolady, że zamienimy się w tabliczkę. Cała grupa parsknęła śmiechem. Chciałbyś. Pola przewróciła oczami. Dajcie mi spróbować, a zobaczycie. Mikołaj rozłożył ręce, jakby rzeczywiście planował tę przemianę. Do dzieci podszedł pan Marek, nauczyciel i opiekun wycieczki. Dobra, dzieciaki, ustawiamy się. Autobus czeka. Zaczyna się, szepnął Krzyś, zaciskając pięści z ekscytacji. Po krótkiej podróży autobusem dzieci w końcu dotarły na miejsce. Przed nimi wyrósł ogromny budynek z wielkim napisem Fabryka Czekolady Feliksa. Już przy wejściu unosił się cudowny zapach kakao, wanilii i karmelu. To raj, westchnął Mikołaj, rozglądając się z błyszczącymi oczami. To fabryka, poprawił go Wiktor. Jest tu mnóstwo skomplikowanych maszyn i procesów produkcyjnych. Tak, tak, jasne, Wiktor. Ale wiesz co? Mikołaj objął go ramieniem i wskazał w stronę wejścia. To przede wszystkim fabryka słodkości. Do grupy podszedł przewodnik, pan Feliks, starszy pan w okrągłych okularach i czapce cukiernika. Witajcie, moi mili! Przywitał się z ciepłym uśmiechem. Przed wami świat czekolady. Zapraszam na wycieczkę po mojej fabryce, gdzie pokażę wam, jak powstają najsmaczniejsze słodycze w mieście. Krzyś i Mikołaj aż podskoczyli z radości. Czyli będziemy próbować czekolady? Zapytał Mikołaj z błyskiem wokół. Pan Feliks zaśmiał się tajemniczo. Na końcu wycieczki, jeśli dobrze się sprawicie. Mikołaj dramaturgicznie złapał się za serce. Toż to tortura, to tylko godzina zwiedzania. Pola poklepała go po ramieniu. A wiesz, ile można zjeść w godzinę? Pan Feliks zaprosił ich do środka, a dzieci weszły do ogromnej hali, wypełnionej maszynami, które mieszały, formowały i pakowały czekoladowe smakołyki. O rany! Wyszeptał Krzyś, patrząc na wielkie kadzie z płynną czekoladą. Zrobiłbym kąpiel, westchnął Mikołaj.
Obawiam się, że to byłaby najdroższa kąpiel świata, powiedział Wiktor, patrząc na niego z politowaniem. Przewodnik pokazywał różne etapy produkcji, tłumacząc, jak ziarna kakao zamieniają się w przepyszne tabliczki i pralinki. W pewnym momencie wskazał na wielkie drzwi z tabliczką „Nie wchodzić”. A tam, powiedział, opuszczając głos. Tam są pomieszczenia, do których nawet niektórzy pracownicy nie mają dostępu. Dzieci zamarły. O co chodzi? Zapytała Iga. To nasza tajna część fabryki. Nowe eksperymentalne smaki, nowe techniki wytwarzania. Ale niestety, tam nikt nie może wchodzić poza wybranymi pracownikami. Tak. Mikołaj spojrzał na drzwi. Czyli tam na pewno dzieje się coś epickiego. Krzyś zmrużył oczy. To podejrzane. Pola skrzyżowała ręce. Krzyś, to tylko magazyn. A jeśli nie? Krzyś spojrzał na przyjaciół. Mikołaj kiwnął głową. Trzeba to sprawdzić. Nie trzeba, powiedziała Iga. Trzeba, poprawił ją Krzyś. Nie trzeba. Oczywiście, że trzeba. Pola i Wiktor spojrzeli po sobie zrezygnowani. No to jak znamy życie, ktoś nas tam zaraz wciągnie przypadkiem. Albo Mikołaj naciśnie coś, czego nie powinien. Ej, obruszył się Mikołaj. To się wydarzyło tylko cztery razy. Pięć. Pan Feliks nie miał pojęcia, że właśnie obudził w Krzysiu i jego ekipie niepohamowaną detektywistyczną ciekawość. A to mogło oznaczać tylko jedno? Kłopoty. Krzyś i jego przyjaciele nie mogli przestać myśleć o tajemniczych drzwiach. To na pewno coś ważnego, powiedział Krzyś, patrząc ukradkiem w stronę zamkniętej części fabryki. Może tam robią czekoladę, której nikt jeszcze nie widział. Mikołaj aż zadrżał z ekscytacji. Albo taką, która sprawia, że latasz. Wyobraźcie sobie, kawałek czekolady i unosisz się jak balon. Mikołaj, to niemożliwe, westchnął Wiktor. A jeśli robią tam czekoladę, która sprawia, że czytasz w myślach? Dodała Iga. A jeśli zamienia cię w czekoladową figurkę? Pola zrobiła wielkie oczy. Krzyś spojrzał na nią poważnie. Pola, kto by chciał zamieniać się w czekoladę? Ktoś, kto kocha czekoladę bardziej niż własne życie. Mikołaj uniósł rękę. Czyli ja. Kacper, który do tej pory słuchał w milczeniu, w końcu się odezwał. Może to po prostu magazyn i nie ma tam nic ciekawego. Krzyś pokręcił głową. Magazyn? W takim miejscu? Nie, Kacper. Tam na pewno kryje się coś niezwykłego i zamierzam się dowiedzieć co. Tajna narada w fabryce. Kiedy przewodnik odwrócił się, żeby pokazać maszynę do temperowania czekolady, Krzyś przywołał przyjaciół do kupy. Dobra. Misja zakazany korytarz. Czas start. Chwileczkę, wtrącił Wiktor. Czy przypadkiem nie pamiętamy, jak skończyła się ostatnia misja, kiedy śledziliśmy nowego sąsiada?
Ekm. To było inne śledztwo, obruszył się Krzyś. Tak, ale wynik był taki sam. Zostaliśmy złapani i wpadliśmy w kłopoty, zauważyła Pola. Mikołaj wzruszył ramionami. Ale było zabawnie. Krzyś nabrał powietrza. Tym razem będzie inaczej. Mamy plan. Nie mamy żadnego planu. Kacper uniósł brew. Zaraz go wymyślimy. Akcja. Wejście w nieznane. Kiedy grupa ruszyła dalej, Krzyś i Mikołaj zostali z tyłu. Plan jest prosty. Podkradamy się pod drzwi, zaglądamy do środka i wracamy, zanim ktokolwiek się zorientuje. Mikołaj pokiwał głową. Brzmi świetnie. Cicho i dyskretnie. Dokładnie. Krzyś i Mikołaj ruszyli ostrożnie w stronę zakazanego korytarza, kiedy nagle... A wy dokąd? Zapytała Pola, stawiając ręce na biodrach. My tylko sprawdzamy, czy drzwi są dobrze zamknięte, rzucił Krzyś niewinnie. I czy powietrze w tym korytarzu ma odpowiednią wilgotność? Dodał Mikołaj. Chłopaki. Wiktor spojrzał na nich podejrzliwie. Krzyś spojrzał na resztę ekipy, potem na drzwi, potem znowu na ekipę. Dobra. Chcecie iść z nami? Tak, odpowiedzieli wszyscy jednocześnie. Drzwi, które nie powinny być otwarte, ale są. Cała ekipa podeszła do tajemniczych drzwi. Okej, teraz potrzebujemy sposobu, żeby dostać się do środka, szepnął Krzyś. Zamek szyfrowy. To będzie trudne, zauważył Wiktor, przyglądając się klawiaturze. Dajcie mi chwilę. Może rozszyfruję kod. Mikołaj nie czekał. A może po prostu spróbujemy otworzyć. Rzucił i nacisnął klamkę. Drzwi się otworzyły. Zapadła cisza. Krzyś spojrzał na Mikołaja. Mikołaj, to nie było nawet zamknięte. Mikołaj rozłożył ręce. Czasem najprostsze rozwiązania są najlepsze. Wchodzimy? Szepnęła Iga. Krzyś uśmiechnął się szeroko. Oczywiście. Tajemnicze odkrycie. Grupa weszła ostrożnie do pomieszczenia. W środku znajdował się wielki zbiornik wypełniony płynną czekoladą, stojaki z dziwnymi składnikami i mnóstwo maszyn, które wyglądały na eksperymentalne. Wiktor przebiegł wzrokiem po wnętrzu. To wygląda jak laboratorium testowe. To wygląda jak mój sen. Poprawił go Mikołaj, patrząc na płynną czekoladę jak zahipnotyzowany. Krzyś podszedł bliżej i zauważył duży czerwony przycisk z napisem „Nie naciskać”. Znał już Mikołaja wystarczająco długo, żeby wiedzieć, co się stanie. Mikołaj zaczął ostrożnie, ale było za późno. Mikołaj nacisnął przycisk. Nagle rozległ się głośny alarm. O nie! Krzyknęła Pola. Uciekamy! Wrzasnął Krzyś. Cała grupa rzuciła się w popłochu do drzwi, ale drzwi się zatrzasnęły.
No pięknie, mruknął Kacper. Zbiornik z czekoladą zaczął bulgotać niebezpiecznie. Alarm wył tak głośno, że Krzyś miał wrażenie, że słychać go w całym mieście. Czerwone światła zaczęły migać, a wielki zbiornik z czekoladą zaczął bulgotać coraz intensywniej. Co ty zrobiłeś? Wrzasnęła Pola, patrząc na Mikołaja, który wciąż trzymał rękę na wielkim czerwonym przycisku. Nacisnąłem przycisk, odpowiedział Mikołaj, jakby to było oczywiste. Ale przecież było napisane nie naciskać. Jęknął Wiktor, zasłaniając uszy przed hałasem alarmu. Może to tylko dekoracja? Próbował tłumaczyć się Mikołaj. Czekoladowa atrakcja? Nagle z głośników rozległ się donośny głos. Awaryjne opróżnianie zbiornika numer trzy. Uwaga! Przekroczenie dopuszczalnego poziomu. To wcale nie brzmi jak dekoracja, zawołała Iga, patrząc z przerażeniem na maszynerię wokół. Krzyś podbiegł do drzwi i szarpnął klamkę, ale te nie chciały się otworzyć. Zamknięte. Kacper wskazał na panel kontrolny obok wejścia. Może trzeba wpisać jakiś kod. Świetnie, jęknął Krzyś. A przypadkiem nie znasz jakiegoś magicznego kodu? Wiktor nachylił się nad panelem i szybko zaczął analizować przyciski. Spróbuję coś zrobić, ale nie jestem pewien, czy zdążę, zanim... Nie zdążył dokończyć zdania, bo w tym momencie zbiornik z czekoladą zrobił coś, czego nikt się nie spodziewał. Wielka metalowa rura przymocowana do jego ściany nagle otworzyła się i czekolada zaczęła wypływać wprost na podłogę. Najpierw powoli, ale z każdą sekundą coraz szybciej. Wychodzimy stąd, krzyknęła Pola. Przecież drzwi są zamknięte, przypomniał Krzyś. To uciekamy na coś wyższego. Dzieci zaczęły rozglądać się gorączkowo po pomieszczeniu. Krzyś i Kacper wdrapali się na stojące w rogu worki z kakao, Iga i Pola wspięły się na stół, a Mikołaj... Mikołaj, co ty robisz? Zawołał Wiktor. Chciałem sprawdzić, jak smakuje ta czekolada. Mikołaj rzeczywiście nachylił się nad rozlewającą się masą i zamoczył w niej palec. Nie rób tego, krzyknęła Pola. Za późno. Mikołaj oblizał palec i uśmiechnął się szeroko. Przepyszna. Czy ty sobie żartujesz? Krzyś złapał się za głowę. Co? Może to ostatnia szansa, żeby spróbować czegoś takiego? W tym momencie drzwi nagle się otworzyły, a w progu stanął pan Feliks. Na chwilę zapadła głucha cisza. Dzieci spojrzały na niego, pan Feliks spojrzał na czekoladowy potop rozlewający się po podłodze. Nikt się nie odezwał. W końcu przewodnik odchrząknął. Czy ktoś może mi wytłumaczyć, co się tutaj dzieje? Krzyś, Mikołaj, Iga, Pola, Kacper i Wiktor popatrzyli po sobie. Nikt nie miał pomysłu, jak wybrnąć z tej sytuacji. To była Naukowa ciekawość? Zaczął niepewnie Krzyś. Pan Feliks spojrzał na niego surowo, ale zamiast złości na jego twarzy pojawił się lekki uśmiech. No to teraz macie okazję zobaczyć, co się dzieje, kiedy ktoś łamie zasady w fabryce czekolady. Dzieci przełknęły ślinę. Czy czekały ich poważne konsekwencje? Pan Feliks przeszedł przez kałużę czekolady i uważnie przyjrzał się dzieciom, które wciąż siedziały na workach i stołach, jakby podłoga była pokryta lawą. W końcu westchnął, wyciągnął z kieszeni klucz i nacisnął kilka przycisków na panelu obok drzwi. Alarm ucichł, a wypływ czekolady nagle się zatrzymał. W pomieszczeniu zapadła cisza, przerywana tylko lekkim bulgotaniem wciąż przepełnionego zbiornika. No dobrze, powiedział w końcu pan Feliks, krzyżując ramiona. Kto mi wytłumaczy, co tu się właściwie wydarzyło? Dzieci spojrzały po sobie. Krzyś otworzył usta, ale zamknął je, nie bardzo wiedząc, jak zacząć. W końcu Mikołaj, który najwyraźniej uznał, że nie ma już nic do stracenia, odchrząknął i podniósł rękę. No więc byliśmy bardzo, bardzo zainteresowani tym, co się tutaj dzieje, a potem znaleźliśmy ten przycisk i, no cóż, uznaliśmy, że może warto sprawdzić, co robi. Warto? Powtórzył pan Feliks, unosząc brew. Może nie warto? Poprawił się szybko Mikołaj. Ale to był taki duży czerwony przycisk. Sam pan rozumie. Nie, nie rozumiem, odpowiedział pan Feliks, ale kącik jego ust drgnął, jakby miał ochotę się uśmiechnąć. A poza tym, dodała Pola, próbując uratować sytuację, chcieliśmy po prostu zobaczyć, jak wygląda ta tajna część fabryki. Mieliście ochotę złamać zasady, podsumował pan Feliks. Można to tak ująć, przyznał Krzyś, zerkając na resztę grupy. Pan Feliks pokręcił głową i podszedł do panelu sterowania. Przekręcił kolejny klucz i maszyny zaczęły zwalniać. Zbiornik uspokoił się, a czekolada przestała się przelewać. No dobrze, dzieciaki, powiedział w końcu, odwracając się do nich. Właściwie mogłem się tego spodziewać. Naprawdę? Zapytał Kacper. Oczywiście. Nie jesteście pierwszą grupą, która nie potrafi oprzeć się temu, co znajduje się za tymi drzwiami. Ale jesteście pierwszymi, które prawie doprowadziły do stworzenia największej kałuży czekolady w historii tej fabryki. Krzyś i jego przyjaciele spojrzeli po sobie, nie wiedząc, czy to komplement, czy raczej zapowiedź kary. Więc co teraz? Zapytała Iga ostrożnie. Pan Feliks założył ręce na biodra i przez chwilę udawał, że się zastanawia. No cóż, skoro już tutaj jesteście, mogę wam zdradzić pewien sekret. Dzieci natychmiast się ożywiły. Wiedziałem, wykrzyknął Mikołaj. Tu naprawdę robią supermocne czekolady, prawda? Niezupełnie, uśmiechnął się pan Feliks. To jest część fabryki, w której testujemy nowe smaki i pomysły na przyszłe produkty.
Czyli to laboratorium? Zapytał Wiktor, patrząc na maszyny z nowym zainteresowaniem. Dokładnie. I wbrew temu, co myślicie, nie zamieniamy tu nikogo w czekoladę, ani nie produkujemy słodyczy, które sprawiają, że można latać. Mikołaj wyglądał na wyraźnie rozczarowanego. Ale, kontynuował pan Feliks, skoro już się tu dostaliście, mam dla was propozycję. Dzieci spojrzały na niego z zaciekawieniem. Pomóżcie mi sprzątnąć ten bałagan, a w zamian dostaniecie coś wyjątkowego. Czekoladę? Zapytał natychmiast Mikołaj. Lepsze, powiedział pan Feliks. Dostaniecie możliwość stworzenia własnej, wyjątkowej tabliczki czekolady. Na moment zapadła cisza, po czym cała szóstka niemal równocześnie wydała z siebie okrzyk radości. Dobra, kto pierwszy po szmaty? Zawołał Krzyś, chwytając najbliższą ścierkę. W ciągu następnych kilkunastu minut dzieci gorączkowo wycierały, myły i szorowały wszystko, co zdołały zabrudzić. Wiktor przejął kontrolę nad mopem, Iga i Pola zajęły się stolikami, a Mikołaj... Cóż, głównie próbował nie zjeść więcej niż sprzątnął. W końcu pan Feliks klasnął w dłonie. Doskonale. A teraz, skoro już mamy czysto, zapraszam was do prawdziwego eksperymentu. Przeszli do innej części laboratorium, gdzie czekały na nich różne składniki. Kakao, mleczna i biała czekolada, orzechy, bakalie, a nawet chrupiące kawałki karmelu. Możecie wybrać własne składniki i stworzyć czekoladę, jakiej jeszcze nikt nie próbował, powiedział pan Feliks. Krzyś natychmiast zabrał się do pracy, mieszając mleczną czekoladę z odrobiną kokosa. Kacper dodał do swojej tabliczki chrupki kukurydziane. Pola stworzyła wersję z owocami, a Wiktor precyzyjnie odmierzał proporcje każdego składnika. Iga wrzuciła do swojej czekolady tyle orzechów, że wyglądała bardziej jak batonik niż tabliczka. Mikołaj natomiast, no cóż, wrzucił do swojej wszystkiego po trochu. Czekolada niespodzianka, ogłosił dumnie. Po kilku minutach ich tabliczki były gotowe do schłodzenia. A teraz, powiedział pan Feliks, mam dla was ostatnią niespodziankę. Dzieci spojrzały na niego zaciekawione. Jako że wasze pomysły są naprawdę wyjątkowe, postanowiłem, że wasze tabliczki zostaną wpisane na listę nowych propozycji fabryki. Krzyś i jego przyjaciele aż oniemieli. Czyli ktoś kiedyś może kupić naszą czekoladę? Zapytała Pola. Możliwe, powiedział pan Feliks. A jeśli się sprawdzą, to kto wie, może pojawią się w sklepach. Tego dnia Krzyś i jego przyjaciele wyszli z fabryki zmęczeni, ale szczęśliwi. Może nie odkryli supertajnego laboratorium produkującego czekoladowe moce, ale za to stworzyli coś wyjątkowego. Mikołaj spojrzał na tabliczkę, którą trzymał w dłoni. Wiecie co? Jeśli ta czekolada dostanie swoją nazwę, chciałbym, żeby nazywała się Mikołajowa Mieszanka Chaosu. To ma sens, przyznał Krzyś. Pola pokręciła głową, ale się uśmiechnęła. Przynajmniej tym razem nie wpadliśmy w aż tak wielkie kłopoty.
Jeszcze nie, poprawił ją Mikołaj. Jeszcze nie. Po powrocie do szkoły cała klasa nie mogła się nadziwić, że Krzyś i jego przyjaciele nie tylko odwiedzili fabrykę czekolady, ale także stworzyli własne tabliczki. Kiedy opowiadali o swoich przygodach, większość dzieci nie mogła uwierzyć, że naprawdę weszli do tajnej części fabryki. Nie wierzę, że udało wam się przeżyć po tym, jak uruchomiliście alarm, powiedział Adam, kolega z klasy. Pewnie dostaliście jakąś karę, dodała Lena. Krzyś spojrzał na resztę ekipy i wymienili porozumiewawcze uśmiechy. W sumie to dostaliśmy nagrodę, powiedział z dumą Mikołaj, wyciągając swoją tabliczkę. Mikołajowa mieszanka chaosu. Ogłosił, jakby właśnie wynalazł coś, co zmieni losy świata. Nie wiem, czy świat jest gotowy na taki smak, mruknęła Iga, patrząc na jego czekoladę, w której można było dostrzec orzechy, kawałki żelków i coś, co wyglądało jak chrupki kukurydziane. Jeśli ktoś to przeżyje, to powinna dostać nagrodę za odwagę, dodał Kacper. Mimo wszystko dzieci były bardzo dumne ze swojego osiągnięcia. W końcu kto mógł się pochwalić, że stworzył własną czekoladę? Kilka dni później Krzyś odebrał niespodziewany telefon. Był to pan Feliks. Mam dla ciebie i twoich przyjaciół ciekawą informację, powiedział tajemniczym tonem. Jedna z waszych czekolad została zatwierdzona do testowej sprzedaży w naszym sklepie firmowym. Krzyś otworzył szeroko oczy. Naprawdę? Naprawdę. A która? Cóż, mogę zdradzić tylko tyle, że klienci najbardziej byli zaintrygowani nazwą Mikołajowa mieszanka chaosu. Krzyś omal nie upuścił telefonu. Niemożliwe. Jak widać, świat lubi niespodzianki, zaśmiał się pan Feliks. Tego samego dnia Krzyś spotkał się z resztą przyjaciół i przekazał im nowinę. Nie wierzę, powiedziała Pola. Ludzie naprawdę chcą to jeść? Ja wiedziałem, że mam talent. Mikołaj prawie uniósł się z radości. W sumie to nawet dobrze, przyznał Wiktor. Może jeśli ta czekolada się sprzeda, dostaniemy dożywotni zapas. To byłoby najlepsze zakończenie tej historii, westchnął Kacper. Chyba że ktoś przypadkiem naciśnie kolejny wielki czerwony przycisk, zauważyła Iga, patrząc znacząco na Mikołaja. Przysięgam, że niczego już nie dotykam, powiedział Mikołaj. Nikt mu nie uwierzył. Tak zakończyła się ich przygoda w fabryce czekolady, ale Krzyś miał przeczucie, że to nie była ostatnia zwariowana historia, jaka ich spotka. Bo jeśli w ich grupie było tyle pomysłów, to kłopoty zawsze były gdzieś blisko. Początek formularza. Dół formularza.